Dzisiaj młodzi chłopcy mają różne marzenia dotyczące przyszłości. Niektórzy chcą zostać piłkarzami, inni lekarzami, a jeszcze inni strażakami. Natomiast w średniowieczu każdy chciał zostać rycerzem. Kim byli rycerze i jakie mieli prawa i obowiązki? O tym w dzisiejszym odcinku.
Średniowieczne społeczeństwo można podzielić na cztery stany, czyli grupy, które różniły się prawami i obowiązkami. Byli to rycerze, duchowni, mieszczanie i chłopi. Dzisiaj zajmiemy się chyba najważniejszą z tych grup, a więc rycerzami. Mimo że w średniowieczu obowiązywała zasada, że cała ziemia w państwie należy do króla, to jednak nawet najmężniejszy władca nie był w stanie obronić sam swoich ziem. Potrzebował do tego rycerzy, którzy za służbę wojskową otrzymywali nie tylko złoto, ale przede wszystkim ziemię. Można było ją uprawiać, a nadwyżki żywności, zboże, owoce czy warzywa sprzedawać i szybko się wzbogacać. Idealny rycerz w średniowieczu miał określone zasady, które należało przestrzegać. Musiał umieć walczyć różnymi rodzajami broni, być silny fizycznie i odporny na ból oraz zmęczenie. Musiał być odważny, ponieważ ucieczka z pola bitwy była największą hańbą. Poza tym średniowieczny rycerz powinien być prawdomówny, szlachetny, pobożny oraz otaczać opieką kobiety i biednych. Takie zasady, którymi musiał się kierować, nazywamy w historii kodeksem honorowym.
Jak wspomniałem, rycerze za swoją wierną służbę otrzymywali ziemię. Najbogatsi z nich nie mieszkali w zwykłych domach, ale w potężnych zamkach. Miały one dwie funkcje. W okresie pokoju, kiedy rycerz nie wyruszał na żadną wyprawę wojenną, to właśnie w zamkach przyjmowano gości i wyprawiano uczty. Natomiast w razie ataku nieprzyjaciela w zamku można było się schronić. Grube mury, wysokie wieże i łucznicy na murach skutecznie ułatwiały obronę.
Chociaż o zostaniu rycerzem marzyli wszyscy, to tylko chłopcy z rycerskiego rodu mogli liczyć na taki tytuł. Poza tym droga do tego, by zostać rycerzem, była długa i trudna. W wieku 7 lat młody chłopak zostawał paziem. Służył wtedy na dworze królewskim lub rycerskim i uczył się zasad dobrego wychowania. Pomagał wtedy starszym dworzanom w ubieraniu się, przynosił wodę i posiłki oraz uczył się czytania i pisania.
W wieku 14 lat paź stawał się giermkiem. Wtedy jego obowiązki stawały się już poważniejsze. Polerował broń i tarczę swojego pana oraz dbał o jego konia. Starsi giermkowie jeździli również na turnieje rycerskie i bitwy, pomagając rycerzom na przykład ubierać zbroje.
Giermek zostawał rycerzem mniej więcej w 20 roku życia. Uroczyste nadanie tytułu rycerskiego nazywamy pasowaniem. Od pasa z mieczem, który to rycerz otrzymywał od króla bądź innego dostojnika. Był to bardzo ważny moment w życiu młodego mężczyzny. Dzień wcześniej spędzał na modlitwie w kościele, a po pasowaniu odbywała się wielka uczta albo nawet turniej rycerski.
Każdy rycerz miał swój herb, czyli specjalny znak wyróżniający go na tle innych. Herbów, na przykład w Polsce, było bardzo wiele, ale często składały się z tych samych elementów. Tarczy z godłem, hełmu, labrów i klejnotu. Życie rycerza to nie tylko obowiązki, ale również przyjemności. Do najpopularniejszych rozrywek rycerzy należały przede wszystkim polowania. Chodziło w nich o dobrą zabawę, ale również o pokazanie swojej siły i zręczności. Rycerze łapali jelenie, dziki i żubry, co było nie lada wyzwaniem. Po polowaniu odbywały się długie uczty z potrawami ze świeżo upolowanej zwierzyny. Drugą popularną rozrywką były turnieje rycerskie. Najważniejszym elementem takiego turnieju były pojedynki rycerzy na kopie. Dwaj zawodnicy nacierali na siebie z przeciwnych stron pola rycerskiego i zwyciężał ten, który za pomocą kopii zrzucił z siodła swojego przeciwnika. W ten sposób rycerze nie tylko dawali radość widzom, ale również przygotowywali się do bitew.
Spróbujmy teraz opisać, jak wyglądał średniowieczny rycerz. Jego wygląd świadczył o bogactwie, dlatego rycerze dużą wagę przywiązywali do tego, na przykład jakie siodło ma ich koń, czy jak wygląda ich zbroja. Najważniejsze było jednak to, że dobrze wyposażony rycerz był skuteczniejszy w walce i miał dużo większe szanse na przeżycie w bitwie.
Najpopularniejszą bronią rycerską był oczywiście miecz. Mógł służyć zarówno podczas starć konnych, jak i po tym, jak rycerz zsiadł z konia i walczył pieszo. Do ochrony przed ciosami przeciwnika służyła tarcza, która przybierała różne kształty. Pełniła ona również inną funkcję. To właśnie na niej często malowano herb rodu rycerskiego.
Kiedy tarcza zawiodła, ciało rycerza chroniła również zbroja. Czasem była to zwykła kolczuga, wykonana z gęsto plecionych stalowych kółek, a czasem wykonana z dużych metalowych elementów, pełna zbroja płytowa. Pod nią rycerze nosili często gruby kaftan, który chronił przed zimnem oraz sprawiał, że noszenie zbroi było wygodniejsze. Ważnym elementem uzbrojenia były również rękawice. Rycerz musiał chronić swoje ręce i dłonie, ponieważ to one decydowały o tym, czy atak na przeciwnika będzie skuteczny. Rycerz bardzo chronił również swoją głowę, dlatego potrzebny był mu hełm. Ich kształtów było również bardzo wiele. Najważniejsze było to, aby rycerz dobrze widział i słyszał, co dzieje się na polu bitwy. Niewielkim elementem uzbrojenia były również ostrogi. Te zaostrzone kółka miały ważną funkcję. Służyły do kierowania koniem. Najwięcej złota rycerz przeznaczał jednak na zakup konia bojowego. Dobry rumak musiał być silny, szybki i wytrzymały, więc niektóre konie w średniowieczu kosztowały fortunę. Rycerze bardzo o nie dbali, dlatego często również konie na polu bitwy były opancerzone.
Najbardziej znanym polskim rycerzem był oczywiście Zawisza Czarny z Garbowa. To zwycięzca wielu turniejów rycerskich, ale przede wszystkim uczestnik bitwy pod Grunwaldem. Właśnie od jego imienia mamy dzisiaj powiedzenie polegać jak na Zawiszy, kiedy chcemy powiedzieć o kimś prawdomównym albo godnym zaufania. I chociaż epoka średniowiecza minęła już bardzo dawno temu, to kodeksem rycerskim powinniśmy się kierować nawet dzisiaj.